Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzielę tradycyjnie na dwa odcinki, bo mamy dwa przykłady. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny, natomiast następny odcinek to będzie bonus dla osób wspierających kanał. Zadanie składa się z dwóch części. Mamy po pierwsze sprawdzić, czy któreś z podanych punktów należą do okręgu, czyli jeśli mamy okrąg o promieniu w tym przypadku 5, zaraz zobaczysz, dlaczego tak jest, dlaczego tu jest promień 5, to na przykład do okręgu może należeć punkt A o współrzędnej -1, 7. Jak to sprawdzić? Otóż mając równanie okręgu, wystarczy wstawić w miejsce x oraz y współrzędne każdego z tych podanych punktów. No to przetrenujmy. Co nam tutaj wyjdzie w każdym z przypadków? Wstawiam minus 1, dodaję 4. Tutaj wstawiam 1, dodaję 4. Tutaj wstawiam minus 2, dodaję 4. Następnie przepisuję sobie znaki plus i teraz y każdego z punktów. Siódemka odejmuje 3. Następnie trójka odejmuje 3. Szóstka odejmuje 3. Zobaczmy, co otrzymamy. Minus 1 dodać 4 to 3 kwadrat, dodać 4 kwadrat. Poniżej mamy 5 kwadrat dodać 0 kwadrat i jeszcze niżej 2 kwadrat dodać 3 kwadrat. Jakie wyniki otrzymamy? W pierwszym przypadku będzie to 25, czyli punkt A należy do okręgu. Następnie 5 kwadrat dodać 0 kwadrat to 25, a zatem punkt B należy do okręgu, ponieważ otrzymujemy dokładnie tą liczbę, którą mamy w równaniu okręgu po prawej stronie. I jeszcze 2 kwadrat to 4, dodać 9, 4 dodać 9 to 13. Więc punkt C nie należy do okręgu, ponieważ 13 nie jest równe 25. No i już. Teraz mamy narysować okrąg w układzie współrzędnych. Od razu wyznaczmy promień tego okręgu.
Pamiętamy równanie okręgu w postaci kanonicznej. To równanie, już zapiszę, wyglądało dokładnie tak. X odjąć xs kwadrat dodać y odjąć ys kwadrat to się równa r kwadrat. W następnym przykładzie mamy już równanie podane w postaci zredukowanej i my to równanie będziemy musieli przedstawić w postaci kanonicznej. Pokażę, jak to zrobić w odcinku bonusowym. Zobacz, jeśli r kwadrat to jest 25, to ile wynosi r? No r musi być pierwiastkiem kwadratowym z 25. Stąd wniosek, że r jest równe 5. I teraz narysujemy okrąg w układzie współrzędnych. Z równania okręgu odczytajmy współrzędną x-ową i y-ową środka tego okręgu. Zobacz, żeby otrzymać tutaj plus czwórkę w nawiasie, to patrząc na wzór, musielibyśmy wstawić w miejsce xs minus 4, bo minus minus 4 daje plus 4. Współrzędna xowa środka to jest minus 4, y-owa 3. No i teraz zaznaczamy te punkty minus 4, 3. Minus 4 na x, na y plus 3. Tutaj jest środek okręgu. Następnie promień długości 5. Tu mam 4, 5 krateczek potrzebuję i do góry też 5 krateczek potrzebuję. O. I promień gotowy, okrąg gotowy, tak? I teraz tak rysunkowo będziemy mogli sprawdzić, czy te punkty, o których powiedzieliśmy, że należą do okręgu, rzeczywiście do niego należą. Zobaczmy, minus 1, 7, punkt A szukamy. Na x minus 1, na y 7, 2, 4, 6. No zgadza się, należy do okręgu. A może już zostawmy kolor zielony. O. 1, 3. 1, 3. Rzeczywiście punkt B należy. Punkt C podobno nie należy. Zobaczmy. Minus 2 na x, 6 na y. 2, 4, 6 na y. No, punkt C jest położony wewnątrz okręgu, czyli obliczenia się zgadzają. Mamy rozwiązany pierwszy przykład.